To wideo pokazuje, jak korzystać z portalu wsparcia LOG Plus od logowania, przez utworzenie zgłoszenia, aż po monitorowanie postępów. Pierwszym krokiem jest zalogowanie się do portalu supportowego. Zaloguj się, używając swojego loginu i hasła, które będą tożsame z poświadczeniami, których używasz na co dzień w organizacji. Po zalogowaniu zobaczysz ekran startowy, biurko użytkownika. Prezentuje ono skróty do najważniejszych funkcji systemu. Więcej na jego temat znajdziesz w dalszej części filmu. Aby przejść do utworzenia zgłoszenia z ekranu biurka, kliknij na katalog spraw. Wybierz kategorię odpowiadającą Twojej sprawie, a następnie wskaż konkretną sprawę, kierując się jej opisem. Na przykład, jeżeli masz problem z drukarką, wybierz opcję Incydent związany ze sprzętem. Wypełnij formularz, wpisując niezbędne informacje, które pozwolą szybciej rozwiązać zgłoszenie. W razie potrzeby możesz dodać załącznik, np. zrzut ekranu, dokument lub zdjęcie. Na koniec kliknij Zapisz, aby wysłać zgłoszenie. Potwierdzenie otrzymasz mailowo, a system przeniesie Cię do podglądu Twojego zgłoszenia. Jeżeli po wysłaniu zgłoszenia chcesz dopisać kolejne szczegóły, możesz nadal przekazywać je za pomocą funkcji czatu. W tym celu w widoku podglądu zgłoszenia przejdź do zakładki Czat i w pasku czatu wpisz treść, którą chcesz przekazać operatorowi. Jeżeli chcesz, możesz dodać załącznik, klikając ikonę plusa. Zatwierdź, klikając Enter lub ikonę poziomej strzałki. Biurko użytkownika pomaga w szybki sposób wykonać najpotrzebniejsze działania. Z jego widoku możesz wywołać katalog spraw, kiedy chcesz utworzyć zgłoszenie, sprawdzić, jakie zasoby zostały Ci powierzone, przejść do widoku bazy wiedzy, która zawiera artykuły z informacjami, podejrzeć statystyki zgłoszeń lub podejrzeć statystyki zadań. Swoje zgłoszenia możesz przeglądać także z widoku listy. Z górnego paska menu wybierz Helpdesk, następnie kliknij Zgłoszenia. Wyświetli Ci się lista wszystkich spraw, które zostały przez Ciebie zgłoszone. To tutaj możesz zbiorczo sprawdzić statusy i priorytety Twoich zgłoszeń, filtrować je po różnych parametrach lub korzystać z wyszukiwarki. W prawym górnym rogu znajdziesz podsumowanie. Ile zgłoszeń masz z wysokim priorytetem, krytycznym priorytetem, a ile ogólnie zgłoszeń nadal jest otwartych. W momencie, kiedy chcesz sprawdzić, co dzieje się z Twoim zgłoszeniem, wystarczy, że klikniesz na jego wiersz na liście zgłoszeń lub przejdziesz do jego widoku z maila z powiadomieniem. Dzięki temu podglądowi wiesz, na jakim etapie znajduje się Twoje zgłoszenie, kto aktualnie się nim zajmuje, I jeżeli jest potrzeba, ponownie możesz skorzystać z funkcji czatu, aby zadać pytanie bądź dopisać kolejne informacje.